A ty śpiewałeś lepiej niż zwykle, bracie. <grystanie> Fluttershy, stałaś po złej stronie kurtyny. Ominął cię cały koncert. E, jako prawdziwa melomanka, Fluttershy stała za sceną, by sprawdzić, czy wszystko dobrze idzie. I poszło doskonale. To było fantastyczne, Ponytons. Mój nowy piesek i ja uważamy, że było superażnie ekstra. A, dziękuję. <grystanie> Chciałem zapytać, czy zgodzilibyście się wystąpić na urodzinach mojej córki Zipperwil? Możecie? Możecie? Z przyjemnością. Kiedy to jest? Za tydzień? Za miesiąc? Już, Już jutro! jutro. O, jejciu, jest mi naprawdę przykro, ale tak na ostatnią chwilę to. O nie! No cóż, rozumiem was. O, rarity. Nie możemy zawieść tej słodkiej kruszynki. Jesteś pewna, że chcesz tego? W naszych sercach gra muzyka, gra, gra, gra muzyka, non stop! stop. W serca gra muzyka, gra, gra, gra muzyka, non stop, gra muzyka, gra muzyka, non stop Pony, tons, a będzie jeszcze wspaniale, jeśli wystąpicie na mojej ceremonii przecięcia wstęgi jutro rano. O, pani burmistrz, chcielibyśmy, ale. E, hmm, Możemy przeprosić na sekundkę? Oczywiście. Nie martw się, Flatterszaj. Nie musisz więcej występować. Nie możemy sprawić zawodu, pani burmistrz. Jak chcesz. Pani burmistrz! Pony to z chętnie wystąpią na pani uroczystości. Wstałeś już słońce grzeje w plecy i w powietrzu wisi coś. Nie i czas wolno leci. Nie trać więc dłużej już dnia na złość. Nie możemy sprawić zawodu pracownicą spa. Nie możemy sprawić zawodu tym dzieciom. Gra, gra muzyka, w głębi twojego serca gra muzyka, o tak. Flaterszaj, musimy porozmawiać. Big Macintosh odzyskał głos! Yy, tak? Możesz się już wykąpać w odtrudce na czarcie żart i odzyskać własny prześliczny głos. Ale ja nie wiedziałam, że mój ostatni występ to był mój ostatni występ. Stój, Flaterszaj! O! Zgodzisz się, żeby Flaterszaj zaśpiewała za ciebie ostatni raz?

Music. Yeah. <laughs>